Cześć, witajcie w nowym odcinku. To jest mój stary kanał i będziemy oglądać.
Cześć, witajcie w drugim odcinku z Bedwarsy. I teraz idziemy tu. I czekamy.
Hej, ja jestem Kuba, kolega Mateusza i dzisiaj też będę grał w Bedwarsy.
I teraz sobie jak już twarz wiemy, może twarz tego.
E, tego.
I teraz sobie pobiegam. Ja nie umiem. Ja nie umiem parkura. Teraz sobie pobiegamy. Jeszcze siedem sekund. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O, pamiętam tą mapkę. Jesteśmy kolorem żółtym.
Jakim jesteś?
Żółtym.
Można w końcu kończyć
Kto jest z nami?
wszystko.
Bex naciśnij.
A telefon?
Dobrze.
Tak? Mm-mm. Pięć. Ej, dlaczego tak się zrobiło? O.
Idź kup budulec.
Idę kupić. Idziemy sobie teraz na diaksy. Tak, chyba starczy. Możemy na diaksy o tamten. Tylko uważać. O. Jak ktoś nie umie budować się w tył, to shift i shift, shift S i prawy przycisk myszy przytrzymać i będziemy się budowali. O tak. O i jeszcze ciężko.
Diaksy są nasze teraz i teraz sobie sześć diaksów. Szalem. Tylko żeby nie spaść. Prawda, Wiki?
Mhm.
Wiki, a potem pobawimy się w szkołę.
Mm.
O, i kupiłem sobie, e, ulepszyłem na złoto. A po, potem może być odcinek z Survivala. Mam tam troszkę, tam mam domki, domek i, i kilka rzeczy. I od,
Obuduj łóżko.
O! Łapki w górę, łapki w górę i subskrybujcie. Kto to? Zielony! Nie. Musiałem spaść, żeby mnie nie zabił.
I przebraliście.
Nie.
Zjeść już wiem łóżko.
Musiałem przyjść, żeby mnie nie zabił. Co tam się dzieje?
To jest twój. To też, a ten niebieski nie.
Chyba mam lagi. E, kończymy ten odcinek.
Myślę, że się spodobał odcinek. Pa!